Cześć, witam serdecznie na Izbie Otrzeźwień, a w dzisiejszym odcinku stestujemy ostatnie z piw zakupionych na lubelskich targach piwnych, a więc niestety już mi się tutaj zapasy skończyły, zostały tylko wspomnienia. Teraz aby czekać na następny festiwal. A będzie to piwo Espressoning z browaru Brokreacja. Jest to jedno z dwóch piw, bo w jasnej odmianie jest to Teawakening, które to recenzowałem na Instagramie. Jeżeli jesteście chętni, to zapraszam na nasz Instagram. A tymczasem to piwo wybraliście w głosowaniu, że ma się znaleźć na odcinku, a więc spełniam waszą prośbę. Etykietka generalnie tych piw jest bardzo fajna, kojarzy mi się z takim drwalem pijącym w tym przypadku kawę. W ogóle piwo jest to Tonic Coffee Stout, czyli mm, połączenie kawy z tonikiem. Przekonamy się, czy rzeczywiście mm, czuć to połączenie w tym piwie. Co możemy przeczytać na etykietce? Data ważności tego piwa jest do dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i czytamy morską opowieść oraz skład. Tonic Coffee Stout. Gdy już masz wszystkiego dość, olej dopalacze, postaw na pobudzenie. Espressoning to ciemna odsłona duetu Awakening. Słodki stout prezentuje się tu w oryginalnej, orzeźwiającej odmianie zainspirowanej napojem Espressoning, połączeniem kawy espresso i toniku. Bogatą paletę smaków i aromatów podbija zest z cytryny. Skład: woda, słody pale ale, monachijski, kara aroma czekoladowy, karafa specjal typ drugi, chmiel citra, dodatki. Laktoza, kawa, kawa Etiopia, Yirgacheffe, chyba tak, chinina, kora, kora z chininy właściwie, zest cytryny, drożdże, piwo pasteryzowane i niefiltrowane. I mamy specyfikację. Ekstrakt czternaście stopni Plato, alkohol cztery i cztery procent oraz I B U trzydzieści pięć. No także zobaczymy, jak to piwo tutaj nam wypadnie. Użyję dzisiaj otwieracza, który był prezentem od znajomych. Kupili mi na wycieczce ze Szczawnicy, a z takim niedźwiedziem. Niedźwiedziem w górach właściwie, na takiej skale bym powiedział. A więc myślę, że chyba jak najbardziej otwieracz pasujący do piwa i do tematyki. No i zobaczymy, jak się sprawi też w użyciu przy okazji. A także otwieramy buteleczkę.
Kapsel oczywiście firmowy Brokreacji. Zobaczmy zapach z butelki. O, powiem Wam, taka kawa z mlekiem, czekolada. E, czuć też taki zapach właśnie mm, przywodzący na myśl takie aromaty drzewne, takiej kory, może to właśnie ta chinina. Może gdzieś leciutko majaczą z tyłu cytrusy, ale to na takiej bardziej zasadzie właśnie autosugestii niż, niż to jakoś jest tak wyczuwalne. Ale tak mi się wydaje, że jest lekko taki właśnie cytrynowy, kwaśny zapach. Gdzieś tam w tle, daleko, daleko. Bardzo dobrze przykryty. No i to by było na tyle w zapachu. Zaraz zobaczymy, co będziemy mieli tutaj ze szkła. Barwa, jak widzimy, ciemnobrązowa, piwo praktycznie nieprzezroczyste, ale tutaj właśnie na spodzie są prześwity lekkie. Piana mało obfita, bym powiedział taka beżowa, e, drobnopęcherzykowa. Zobaczmy, co mamy w zapachu ze szkła. O, kawa w dalszym ciągu, ale już taka kawa bardziej bez mleka, bym powiedział. To ta laktoza gdzieś już jest teraz na dalszym planie, już nie jest tak wyczuwalna jak z butelki. Właśnie też mieszają się te takie nuty, bym powiedział, leciutko takie drzewne w tym piwie. Z tą kawą, czekolada. Cytryny nie wyczuwam tutaj. Laktoza gdzieś na dalszym, dalszym planie lekko wyczuwalna. Zapach bardzo przyjemny taki. Zobaczymy jak w smaku, bo na razie nie ma tutaj w zapachu nic, co kojarzyłoby mi się z tonikiem za bardzo, szczerze mówiąc. Więc zobaczymy, ale zapach przyjemny, bardzo przyjemny. Nie jest to słodki stout. Kawa, intensywne właśnie nuty kawowe. Czuć laktozę, czuć także czekoladę. Pojawiają się takie, takie nuty, które rzeczywiście mogą przywodzić na myśl, że jest to kawa z dodatkiem toniku, aczkolwiek nie są one takie oczywiste, bym powiedział. Jest też goryczka na poziomie takim, powiedziałbym, niskim, aspirującym do średniego. A piwo generalnie jest takie dość Dość takie wodniste, dość wodniste jest, dość wodnisty stout, ale nie jest źle, aczkolwiek tak jak mówię, no ten tonik to bardziej na takim poziomie autosugestii jest tutaj wyczuwalny. Podsumowując to piwo, a, nie jest złe, nie jest złe, aczkolwiek e, Teawakening e, przypadło mi bardziej osobiście do gustu, czyli ta wersja jasna e, z herbatą. E, także no, nie wiem, jakie wy będziecie mieli odczucia, która wersja wam bardziej podpasuje. E, ja bardziej, tak jak mówię, Teawakening, e, chociaż Espressoning też nie jest, e, nie jest złym piwem. E, jeżeli piliście Espressoning albo Teawakening, albo obydwa piwa z Brokreacji, to oczywiście napiszcie mi, które wolicie i dlaczego. I myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Wami, trzymajcie się, do zobaczenia.